Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, piątek. Niemcy celowo przekręcają dane statystyczne o sytuacji żywnościowej. Jak donosi agencja Reutera, brytyjska komisja kontrolna w Hertford stwierdziła, że lekarze niemieccy umyślnie przekręcają dane statystyczne dotyczące sytuacji żywnościowej, starając się w ten sposób zmusić władze brytyjskie do dostarczania większej ilości żywności. Oficjalny organ Komisji Kontrolnej British Zone Review stwierdził w artykule na temat sytuacji żywnościowej, że władze niemieckie stale starają się przedstawić sytuację w świetle o wiele gorszym niż jest w rzeczywistości. Zażądano od lekarzy niemieckich, aby zrobili wykazy wszystkich wypadków śmierci na skutek niedożywienia lub głodu. M S Sobieski w drodze do Ameryki. Motorowiec Sobieski udał się w dniu wczorajszym w swoją pierwszą podróż do Ameryki. Na pokładzie Sobieskiego znajduje się tysiąc dzieci polskich, które jadą do Danii na odżywienie i wypoczynek. Prywatni przemysłowcy i kupcy mogą zakupić towary za walutę zagraniczną na międzynarodowych targach w Gdańsku. Ministerstwo Przemysłu i Handlu zezwoliło kupcom i przemysłowcom prywatnym na zakup towarów zagranicznych za własne zagraniczne środki płatnicze na międzynarodowych targach w Gdańsku. Źródło zdobycia waluty zagranicznej nie będzie podlegało dociekaniu ze strony czynników urzędowych. Prasa belgijska i włoska potępia Marshalla i zdecydowanie opowiada się za granicami Polski na Odrze i Nisie. Organ belgijskiej Partii Socjalistycznej, omawiając przemówienie ministra Marshalla, występuje stanowczo w obronie granic zachodnich Polski, uważając, że w interesie pokoju granice Polski muszą pozostać na Odrze i Nisie. Także niezależny dziennik Nouveau Temps, nawiązując do mowy Marshalla, pisze o wysiłkach i osiągnięciach Polski na terenie ziem zachodnich. Dziennik ten stwierdza, że ziemie te zostały już przez Polskę wspaniale zagospodarowane i że jest wykluczone, aby Polska miała być ich pozbawiona na korzyść swoich ciemiężycieli z czasów wojny. Tunel pod kontynentem amerykańskim. Amerykański uczony Donald Andrew wygłosił odczyt, w którym wysunął sensacyjny projekt budowy tunelu pod całym amerykańskim kontynentem.
Odpowiednio skonstruowany środek lokomocji poruszany energią atomową pozwalałby, według twierdzenia Andrew, na przebycie odległości od jednego do drugiego końca kontynentu amerykańskiego w ciągu jednej godziny. Andrew oświadczył, że obecny stan badań w dziedzinie atomowej pozwala na zrealizowanie jego planu w ciągu dwudziestu do trzydziestu lat. Miasto właścicielem jeziora Meduza. W Stargardzie znaleziono ostatnio dokument przedwojenny, według którego zarząd miejski jest wyłącznym właścicielem olbrzymiego jeziora Meduza, znajdującego się przy trakcie Stargard Szczeciński w odległości sześciu kilometrów od Stargardu. Jezioro to długości około trzydziestu kilometrów i szerokości około sześciu kilometrów będzie można podzielić na rejony rybackie, które poważnie zasilą w ryby rynek miasta Stargardu. Bartolomeo Colleoni opuszcza Szczecin, sławna statua kondotiera stanie przed Muzeum Narodowym w Warszawie. Społeczeństwo miasta Szczecina, jak swego czasu informowaliśmy, ofiarowało odbudowującej się Warszawie dwa piękne dzieła sztuki: brązowy posąg Bartolomea Colleoniego na koniu i posąg Mojżesza. Piękny dar Szczecina stanie na cokole przed gmachem Muzeum Narodowego w Alei trzeciego Maja i będzie niewątpliwą ozdobą naszej stolicy, której pomniki zniszczyli wandale niemieccy.